Cześć moi kochani, obejrzcie do końca, żeby wszystko, żeby nic wam nie umknęło. O, jeżeli będę w ogóle seplenił na tym odcinku, to przepraszam, ale mam tutaj prawą stronę troszeczkę twarzy sparaliżowane, przewiało mnie, zatoki poblokowało, szczęka boli, dlatego też live'u nie robię. No dobra, ale chciałem wam dzisiaj coś powiedzieć, bo na pewno wielu z was nie wie. Siedzicie w domu, na pewno się nudzicie, gracie w gry, na pewno wielu z was gra w Clash Royale'a. No i podejrzewam, że wielu z was też chciałoby się na przykład sprawdzić, chciałoby spróbować swoich sił w jakichś rozgrywkach. Na polskim podwórku nie mamy jakoś tak dużo tych inicjatyw, ale jest jedna taka nasza społecznościowa organizacja, która się zajmuje organizowaniem różnych eventów. Wiecie dobrze, że też z nimi współpracuję, też różne rozgrywki robię. Oczywiście za ten odcinek nie pobieram pieniążków, żeby nie było. Robię to z tego powodu, że oni naprawdę dużo też dla polskiej sceny Clash Royale robią. A o kim mowa? Oczywiście o Grand Zone Gaming. Oglądajcie do końca, bo na pewno Wam się to opłaci. Z nimi właśnie graliśmy dla hospicjum dla dzieci i zebraliśmy 32 tysiące złotych. No naprawdę byłem w szoku. Więc tutaj chłopaki właśnie Dominator próbują rozwijać to, robić jakieś dla Was turnieje. Fakt faktem, że szukają też jakichś sponsorów, żeby ktoś ich wspomógł. Jeżeli ktoś tu ogląda i chętnie by wspomógł te turnieje, to naprawdę zapraszam tutaj do Grand Zone Gaming. Możecie do nich pisać bezpośrednio, tutaj jest właśnie czat, na pewno ktoś z Was tutaj w rogu, w prawym rogu tam na dole jest czat, nie widać, bo mam troszeczkę ekran rozjechany. No dobrze, ale pokażę Wam dla tych, którzy nie wiedzą, tu są właśnie regulaminy, tu są właśnie różne rozgrywki. Corona Cup to chyba trwa aż do maja, chyba w maju będą finały i to na moim kanale, 2-3 maja, o ile dobrze pamiętam. Happy League, Polish Royal Series, Long Code Cup, no to są różne, różne serie, możecie sobie wejść i poczytać, na przykład regulamin Corona Cup, tutaj jest 1000 zł w puli, możecie spróbować zagrać, jeżeli twierdzicie, że jesteście słabi, możecie się spróbować z najlepszymi, więc wchodźcie tam, próbujcie. Tutaj są jakieś konkursy, powiem Wam, że nie dokładnie śledzę, bo tutaj mi czasem na PW piszą, ale niektóre tematy to nie mam czasu i tam po prostu zlewam, tak szczerze mówiąc. Ale mówię, Grand Zone Gaming, link macie w opisie, wejdźcie sobie, więc różne tam właśnie turnieje są organizowane, ale teraz najlepsze. A poczekajcie, właśnie jeszcze tutaj Corona Cup trwa. Jest też zrzutka, jeżeli ktoś by się chciał dorzucić, właśnie zasponsorować. Teraz najlepsze. Ostatnio Grand Zone Gaming wydało własną aplikację. Można ją znaleźć na Google Play, właśnie Grand Zone Gaming. Instalujecie, macie wszystko w jednym miejscu, wszystkie informacje. Są też powiadomienia w aplikacji i tak ostatnio rzuciłem temat Dominatorowi, żeby Właśnie jak nagram ten odcinek, to Was poinformuję, że właśnie tam przychodzą informacje, powiadomienia, telefon i w takim jednym powiadomieniu na nowy sezon pojawi się turniej, nazwa turnieju i hasło. I osoby, które zobaczą te powiadomienie, będą miały okazję zagrać o Pass Royala. Nie wiem, czy Grand Zone Gaming też dorzuci do tej puli i pewnie może jakiś turniej lub dwa. Ja też dorzucę pewnie jeden lub dwa. Więc musicie sobie zainstalować Grand Zone Gaming i tam wszystkie informacje macie na bieżąco, powiadomienia, jeżeli są jakieś turnieje, zapisy czy coś, więc nic na pewno nie przegapicie. No ale mówię, współpracuję z chłopakami właśnie, więc chcę im troszeczkę pomóc, wypromować to też, wam też przekazać informacje o różnych rozgrywkach. Możecie nawet napisać do Grand Zone Gaming z taką propozycją, że powiedzmy jestem tam jakimś graczem, chciałbym się sprawdzić, czy możesz mi załatwić jakiegoś gracza. Na pewno się możecie dogadać i Grand Zone Gaming na pewno wam załatwi na przykład kogoś z topki polskiej do zagrania. Podejrzewam, że chłopaki tam też się zgodzili też ewentualnie, żeby promować właśnie Grand Zone Gaming, bo tam też biorą udział w tych różnych inicjatywach, tych rozgrywkach. Jak widzicie, tutaj Corona Cup ciągle trwa. Tam już chyba są rozgrywki grupowe, ile dobrze pamiętam. Pierwsza grupa już chyba rozegrała i teraz idą kolejne grupy. No i mówię, no trzeba po prostu śledzić. Ja wiem, że teraz w domu siedzimy, sytuacja jest nieciekawa, no ale tutaj Grand Zone Gaming wychodzi naprawdę z niezłą inicjatywą. Jakaś szansa dnia tutaj, o zobaczcie, możecie wygrać. Szansa dla każdego dostać się do Happy League za pomocą aktywności na naszej stronie. Widzicie? Chociażby za to się możecie tutaj dostać, więc mówię, musicie sobie wejść, poczytać wszystkie regulaminy, aktualności, na pewno coś dla Was wpadnie. Long Code Cup to już był, Champions of Poland był, oczywiście był na mnie na Discordzie. Mam nadzieję, że tutaj ten GZG TV wróci. Zobaczymy, jeszcze pogadam z Dominatorem, ale mówię, wejdźcie sobie na Grand Zone Gaming lub zainstalujcie aplikację, linki macie w opisie i musicie tam śledzić, będą powiadomienia przychodziły, a podejrzewam, że na nowy sezon na pewno w którymś dniu przyjdzie do Was powiadomienie z turniejem i hasłem i będzie możliwość wygrania Pass Royala. Więc serdecznie Was zapraszam, oni mi pomagają, ja im pomagam, więc to taka jest obustronna współpraca. To jest taka społeczność nasza podziemna, gdzie próbujemy coś robić. A jeżeli ogląda to przypadkiem jakiś sponsor, który chciałby chociaż raz zainwestować w rozgrywki mobilne, chłopaki już mają doświadczenie w różnych, różnych rozgrywkach. Przepraszam, że tak jak mówię, niewyraźnie coś wymawiam, ale nie mogę za bardzo szczęką ruszyć. Przewiało mnie cholernie mocno, przepraszam za te słowa, ale no boli mnie tutaj cała ta strona.
Dobra. No to tyle. Linki macie w opisie. Zapraszam Was do zainstalowania aplikacji, ewentualnie wejdźcie sobie na stronę i śledźcie po prostu, o kurde, ale się plenie, język mi drętwieje. Dobra, kończę, koniec tego pokazania się, trzymajcie się cieplutko, na razie, cześć.